<laughs> Jeszcze nie nagrywa.
Kochaniutka, właśnie już nagrywa.
Jeszcze nie nagrywa! <laughs> Poważnie?
Już nagrywa, tak?
A gdzie te czerwone takie światełka?
Ale tam z drugiej, z drugiej strony.
Schowałeś? A ty draniu. Teraz ja nie wiem, kiedy nagrywa, kiedy nie nagrywa, kiedy cię opiernicza, kiedy nie.
Kochani, my kończymy sezon dwa tysiące dwudziesty.
Tak.
Kończymy grzybowy.
Grzybowy!
Kochani, mamy teraz ten okres tych takich najkrótszych dni w roku. I te spacerki to mamy takie dość błyskotliwe. Znaczy błyskotliwe to one nie są, one są takie smutne, ponure, jak widzicie, ciemny las. Kochaniutka się boi, przytula się do mnie, ja ją tutaj trochę straszę wilkami, niedźwiedziami i tak dalej. Chociaż powiem szczerze, <laughs> bójcie się bardziej ludzi jak zwierząt. Takie mamy dziwne, dziwne czasy teraz mamy.
<laughs> Ludzi trzeba się bać, a nie zwierząt.
Kochani, takie bardzo dziwne czasy. Zresztą takie przemyślenia czasami przychodzą do głowy, że to się w głowie nie mieści. Normalnie kochaniutkiemu nawet się nie mieści, no.
Głowa mała.
Głowa mała.
<laughs>
Kochani, dzisiaj jedziemy, zobaczymy sobie pniaczki z boczniakiem gdzieś, jakieś zimowe grzybki. Pochodzimy troszeczkę po lesie. To znaczy, no pochodzimy, no kochaniutki woli pojeździć po lesie. Tam gdzie może, oczywiście od razu uwaga mała. Może spotkamy jakiegoś zwierza.
Zawsze kogoś spotkamy.
No.
Tak, jakie sztywne!
Sosik, sosik jest wspaniały.
Jakie sztywne! <laughs>
No kochana, dwudziesty dziewiąty, tak?
Tak, dwudziesty dziewiąty.
dwudziesty dziewiąty.
<laughs> A on nam daje, daje, sypie, czekaj, ja już nie mogę się doczekać. Uuu.
Uważaj na kleszcze, bo w tej trawie są kleszczyki.
Uwaga! Są, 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 są. Jejku, jakie piękne! Uuu. A tu? Tu coś jeszcze przykryte? Nie, tak tylko. Czekaj. Poczekaj jeszcze, jeszcze! Zobacz! Zobacz!
Mhm. Takie najpiękniejsze są, kochani. Tac, takie boczniaczki w tej fazie.
A! Jakie fajne!
One są wspaniałe.
Ale oto! Zobacz! Jakie cudowne! Koniec roku! Koniec roku się popisał. Jakiś fajny akcent na koniec roku.
Tak.
Dobra, zagrywamy.
To jest dwa tysiące dwudziesty, kochani. Kończymy w ten sposób.
Tu.
Dzisiejszy spacerek wyjątkowo będzie udany.
Będą krokiety. <laughs>
Będą znowu krokiety, kochani.
Na koniec roku. A,
Taka ładna karpa.
patrzcie.
Coś pięknego.
Piękności.
Cała karpa.
I ona jeszcze będzie dawać, dopóki jest tak ciepło.
Tak, tak.
Ale śliczny. Czekaj, położę go tu. Mówimy, na koniec roku zrobimy przejażdżkę po naszych okolicach. A tu taka niespodzianka. Jak pachnie fajnie. Ale radość. Ale radość.
<laughs> Kochaniutka znowu namacała nową karpę.
Tak, ale zobacz, tu są takie małe, bardzo dużo ich jest.
Mhm.
Widzisz? I tu, i tu, tu, po nowym roku, a tu chodź.
A to zostaw ich na później. Po nowym, po nowym roku. Mhm.
Zobacz.
A tu karpa jest ładna.
Zobacz. Nawet tu, tu w środku siedzą, a niech siedzą.
No.
Ale o tą zabiorę.
Mhm.
A, próbujemy. O!
Dzień krótki. Kochani, spójrzcie, tam już słoneczko już zachodzi. A kochaniutka szarpie karpę boczniaka.
Ojej. <laughs> Szarpie karpę, tak. E, zrobimy sobie na nowy rok jakieś danie fajne.
No ja już, ja już mówię, że krokiety będą na Sylwestra.
Tak.
Oj, wieje dzisiaj troszeczkę.
O, tu jest taka fajna.
Mhm.
A tamte małe zostawimy.
Dobra, to pakujmy się.
Pakujmy się na razie.
A te maleńkie zostają.
Tu przykryję trochę, niech im nie wieje.
O.
<laughs> Gdzie? Dnie.
Kochani, my kończymy sezon dwa tysiące dwudziesty.
Tak.
Kończymy grzybowy.
Grzybowy.
Kończymy go bardzo honorowo, kochani. Piękne zbiory dzisiaj.
Tak, duży.
Jesteśmy zadowoleni. Dzień się chylił już ku schyłkowi. Jesteśmy dość daleko od domciu. Kochani, ja sobie poprawię tylko kierownicę. <laughs> Nie przeraźcie się tego, ale po świętach, no, kochaniutki, dopiero się na zabawę sylwestrową ogoli. Szykuje nam się wyżerka na Sylwestra.
No, tak, tak.
Krokiety będą, <laughs> krokiety. Kochani, to to jest to.
Flaczki też będzie główne danie.
Flaszka też będzie.
Flaczki. <laughs> Flaczki.
Flaczki z boczniaka.
Z boczniaka. Wszystko dietetyczne.
Kochani, tak, wszystko, tak, diety, bo my ma, jesteśmy na diecie.
Jak to? <laughs>
Kochani, nawet na kilku dietach. No tak, dieta grzybowa, dieta rybna, czasami mięsna, czasem nabiałowa, warzywna, owocowa.
Tak. Dieta mięsna, dieta warzywna. Tak. Patrzę, czy nie ma zwierzątka jakiegoś dziś.
Wczoraj mieliśmy piękne spotkania ze zwierzątkami, ale <laughs> za wolno nam to było, z tym nagrywaniem się nie udało, ale oczka się napatrzyły na jelonki, całe stado jeleni.
Tak. Pięć czy sześć jeleni takich dużych.
Sześć panów, sześć panów.
Sześć panów. To jest takie rogi.
Mamy z kamerki tej samochodowej nagrane, ale tam słabo ich widać.
Dzisiaj jesteśmy zadowoleni z boczniaka. W ogóle jesteśmy zadowoleni z następnego dnia, kochani. Yy, każdy dzień, każdy dzień nas cieszy, każdy promyk słońca. Yy.
Ja taka rozczochrana. Coś ty mi zrobił. <laughs>
A to tego nie filmowałem, kochani, miałem ręce zajęte. Jak rozczochrowywałem kochaniutką, to miałem ręce zajęte i nie tylko ręce. Kochani, to jest koniec roku dwa tysiące dwudziestego. Wchodzimy w nowy rok, kochani, wchodźcie razem z nami, bawcie się, cieszcie się. No, pracować też trzeba, to wiadomo, ale sześćdziesiąt plus to niektóre nowe panie, to wy już jesteście panie sześćdziesiąt, to jesteście na emeryturce.
Ale.
Panowie sześćdziesiąt pięć dopiero na emeryturce, ale kochani, życie jest dopiero przed wami, to jest dopiero początek.
Bo życie się zaczyna po sześćdziesiątce.
Właśnie, a później dalej, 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 dalej i do przodu. Kochani, na dzień dzisiejszy życzenia to my złożymy jeszcze tutaj oddzielnie, uroczyście.
A życzenia? Oddzielnie? A, uroczyście.
A dzisiaj mówimy wam miłego wieczoru. My już pomału zjeżdżamy w kierunku domku. Jeszcze przejedziemy przez gęsty, gęsty las.
Czarny, ciemny.
Ciemny las.
I zaśpiewasz mi? W ciemnym lesie.
Lesie. Zaśpiewam. Kochani, trzymajcie się. Bajo, będziemy się spotykali na pewno w dwudziestym pierwszym roku często. Jeszcze się spotkamy w tym starym roku.
Jeszcze raz.
Jeszcze się spotkamy. Tak.
Jeszcze jeden, jeszcze raz.
I jeszcze raz, kochani, my już pomału tego Sylwestra wchodzimy.
Tak.
Żeby tylko nikt nie zadzwonił teraz, żeby kochaniutki nie musiał dmuchać. Bo ja bym dmuchnął, ale nie w ten, wiecie, to parkomat nie.
To może ja.
Zaraz, zaraz.
Za ciebie, za kierowcę dmuchnę.
Aha, ty chcesz dmuchnąć, tak?
No.
Kierowcę chcesz dmuchnąć. Kochani, kończymy na ten temat.
Co tam jest? Kończymy tak, kończymy, bo tu idzie bieda.
Kończymy, co tam, Lisek? Nie. Yy, a, nie.
Dobra.
Bajo, kochani, trzymajcie się, całuski, a my idziemy coś dmuchnąć.
<laughs> Tak.
Ajo!